Agnieszka Maciąg i Robert Wolański to para, która przez lata budziła zainteresowanie mediów, choć rzadko mówiła o sobie wprost. Ona, znana modelka, autorka książek, promotorka świadomego stylu życia i kobieta, która wielokrotnie podkreślała wagę harmonii, równowagi oraz pracy nad sobą. On, postać zdecydowanie mniej obecna w mediach, stroniąca od rozgłosu, wybierająca życie z dala od fleszy i nagłówków. Ich relacja od początku rozwijała się na granicy świata publicznego i prywatnego, co tylko potęgowało ciekawość opinii publicznej. Przez długi czas ich małżeństwo było postrzegane jako spokojne, stabilne i oparte na wspólnych wartościach. Jednak z biegiem lat zaczęły pojawiać się sygnały, które skłoniły wielu do ponownego przyjrzenia się tej relacji. Zmiany w wypowiedziach, inne akcenty w publicznych wystąpieniach Agnieszki Maciąg oraz konsekwentne milczenie Roberta Wolańskiego sprawiły, że coraz częściej zaczęto mówić o tym, co naprawdę dzieje się za zamkniętymi drzwiami ich wspólnego życia. Dziś coraz wyraźniej wybrzmiewa temat prawdy o małżeństwie Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego. To nie jest historia oparta na jednym wydarzeniu czy jednej decyzji, lecz proces, który rozwijał się stopniowo, w cieniu codziennych wyborów, emocji i kompromisów. W tym materiale przyjrzymy się bliżej faktom, kontekstowi i temu, co przez długi czas pozostawało poza zasięgiem kamer. Zostańcie z nami, bo ta opowieść jest znacznie bardziej złożona i poruszająca, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Najbardziej znaczące fakty dotyczące małżeństwa Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego ujawniają się w codzienności, a nie w pojedynczych publicznych deklaracjach. To relacja, która przez lata ewoluowała w ciszy, poddana presji zmieniających się ról, osobistych ambicji i rosnącej potrzeby autonomii. Z zewnątrz ich związek sprawiał wrażenie spójnego i stabilnego, jednak wewnątrz toczył się proces głębokiej transformacji emocjonalnej, który stopniowo wpływał na rytm życia, komunikację i sposób bycia razem. Agnieszka Maciąg przez długi czas budowała swój świat wokół harmonii, rozwoju i świadomych wyborów. Jej codzienność była podporządkowana pracy twórczej, kontaktowi z odbiorcami i konsekwentnemu kształtowaniu wizerunku kobiety skupionej na równowadze wewnętrznej. Robert Wolański funkcjonował w innym rytmie, bardziej zamkniętym, osadzonym w prywatności i stabilnych strukturach. Ta różnica nie była od początku źródłem konfliktu, lecz z czasem zaczęła wpływać na sposób, w jaki przeżywali bliskość. Wspólne chwile stawały się rzadsze, a rozmowy coraz częściej dotyczyły organizacji dnia, a nie emocji. Proces oddalania się nie miał gwałtownego charakteru, był subtelny i rozciągnięty w czasie. Zmiany objawiały się w drobnych gestach, w innym sposobie reagowania na napięcie, w potrzebie ciszy zamiast rozmowy. Agnieszka coraz częściej kierowała uwagę do wewnątrz, analizując własne potrzeby i granice.
Robert reagował na te zmiany powściągliwością, co z jednej strony dawało przestrzeń, z drugiej potęgowało poczucie samotności. Emocje nie znikały, lecz krążyły pod powierzchnią codziennych obowiązków. Wpływ tej dynamiki na życie codzienne był wyraźny. Dom przestał być miejscem spontanicznej wymiany myśli, a stał się przestrzenią wymagającą ostrożności. Każde słowo nabierało ciężaru, a milczenie bywało zarówno ochroną, jak i źródłem napięcia. Agnieszka coraz mocniej akcentowała potrzebę spójności między tym, co czuje, a tym, jak żyje. Robert skupiał się na utrzymaniu stabilności, co w praktyce oznaczało unikanie konfrontacji. Te dwa podejścia tworzyły emocjonalną asynchronię. Reakcje najbliższych stopniowo zaczęły odzwierciedlać to, co działo się w ich relacji. Rodzina i przyjaciele zauważali zmęczenie i rosnące wycofanie, szczególnie po stronie Agnieszki. Rozmowy w tym kręgu były pełne troski, ale też delikatności, wynikającej z poszanowania prywatności. Wsparcie przybierało formę obecności i uważności, a nie rad czy ocen. To właśnie te reakcje działały jak lustro, w którym bohaterka zaczęła widzieć konsekwencje długotrwałego tłumienia emocji. Psychologicznie był to okres intensywnej pracy wewnętrznej. Agnieszka doświadczała napięcia między wiernością wspólnym zobowiązaniom a potrzebą autentyczności. Jej zachowanie stawało się bardziej refleksyjne, a decyzje bardziej wyważone. Robert przeżywał ten czas w inny sposób, koncentrując się na zachowaniu spokoju i porządku, co z zewnątrz mogło wyglądać jak dystans. W rzeczywistości była to próba ochrony relacji przed eskalacją konfliktu. Atmosfera wokół ich małżeństwa nabierała gęstości, choć brak było jednoznacznych sygnałów. Ta niejednoznaczność potęgowała napięcie i budowała aurę tajemnicy. Każdy gest był interpretowany, każde milczenie nabierało znaczenia. Jednocześnie oboje starali się zachować godność i spójność, unikając publicznych komentarzy. Ta strategia chroniła prywatność, ale wymagała dużej odporności emocjonalnej. Prawda o małżeństwie Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego ujawnia się jako historia długiego procesu, a nie jednego punktu zwrotnego. To opowieść o dojrzewaniu emocjonalnym, o różnicach w potrzebach i o próbie zachowania równowagi w obliczu zmiany. Relacja ta pokazuje, jak delikatna bywa granica między wspólną drogą a indywidualnym rozwojem oraz jak wielką rolę odgrywa uważność na własne emocje. W tej ciszy, napięciu i stopniowej transformacji kryje się pełny obraz ich małżeństwa, obraz wymagający empatii i zrozumienia. Kolejna warstwa prawdy o małżeństwie Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego ujawnia się wtedy, gdy spojrzymy na ich relację nie przez pryzmat wydarzeń zewnętrznych, lecz wewnętrznych przesunięć, które następowały powoli i niemal niezauważalnie. To nie był związek, w którym dochodziło do gwałtownych starć czy jednoznacznych decyzji. Była to raczej historia stopniowego rozchodzenia się emocjonalnych ścieżek przy jednoczesnej próbie zachowania wzajemnego szacunku i spokoju.
W pewnym momencie ich wspólne życie zaczęło funkcjonować na zasadzie równoległości. Dzielili tę samą przestrzeń, te same ramy formalne, ale coraz rzadziej dzielili te same emocje. Agnieszka coraz mocniej koncentrowała się na rozwoju wewnętrznym, duchowości i pracy nad sobą, co wpływało na jej sposób postrzegania relacji. Potrzeba autentyczności stawała się dla niej kluczowa, a każdy dzień przynosił nowe refleksje dotyczące sensu bliskości, partnerstwa i wspólnego kierunku. Te myśli nie były impulsywne, lecz dojrzewały w ciszy, często w samotności. Robert Wolański z kolei reagował na te zmiany poprzez jeszcze większe zamknięcie w stabilnych strukturach codzienności. Dla niego bezpieczeństwo emocjonalne wiązało się z przewidywalnością, rutyną i brakiem dramatycznych zwrotów. Ta postawa nie wynikała z obojętności, lecz z innego sposobu radzenia sobie z niepewnością. W praktyce jednak prowadziło to do pogłębiania dystansu, bo oboje zaczęli mówić innymi językami emocji, mimo że słowa pozostawały uprzejme i wyważone. W tym okresie szczególnego znaczenia nabrały momenty samotności przeżywane we dwoje. Wspólne milczenie nie było już wyłącznie formą odpoczynku, lecz sygnałem, że rozmowy przestają sięgać głębiej. Każde z nich przeżywało to inaczej. Agnieszka doświadczała narastającego poczucia wewnętrznej niespójności, jakby jej życie zewnętrzne nie nadążało za procesami zachodzącymi w środku. Robert natomiast starał się zachować równowagę, minimalizując napięcia i unikając tematów, które mogłyby naruszyć kruchy spokój. Reakcje otoczenia w tym czasie stawały się coraz bardziej wyczulone, choć nadal dyskretne. Bliscy zauważali zmianę energii, mniejszą obecność wspólną, inną jakość spotkań. Nie było bezpośrednich komentarzy, raczej uważna obserwacja i gotowość do wsparcia, gdyby pojawiła się taka potrzeba. Dla Agnieszki te sygnały były potwierdzeniem, że proces, który przeżywa, jest widoczny również z zewnątrz. Dla Roberta stanowiły przypomnienie, że nawet milczenie komunikuje więcej niż się wydaje. Psychologicznie był to moment przełomowy, choć pozbawiony dramatyzmu. Agnieszka zaczęła coraz wyraźniej rozumieć, że jej potrzeby emocjonalne ewoluowały i że dotychczasowe mechanizmy relacji przestały je zaspokajać. Towarzyszyło temu poczucie odpowiedzialności, bo decyzje podejmowane w ciszy miały konsekwencje nie tylko dla niej, ale i dla drugiej osoby. To napięcie między troską a potrzebą zmiany było jednym z najtrudniejszych aspektów tego etapu. Robert w tym samym czasie doświadczał innego rodzaju obciążenia. Jego zachowanie stawało się coraz bardziej powściągliwe, a reakcje wyciszone. Zamiast konfrontacji wybierał stabilizację, co dawało mu poczucie kontroli, ale jednocześnie oddalało go emocjonalnie. Ta strategia pozwalała funkcjonować na co dzień, lecz nie rozwiązywała narastających różnic. Relacja trwała, ale w zmienionej formie, bardziej formalnej, mniej spontanicznej. Prawda o tym małżeństwie nie polega na jednym rozstrzygnięciu, lecz na procesie stopniowego uświadamiania sobie, że wspólna droga może wymagać redefinicji. To historia o dojrzewaniu do trudnych wniosków, o odwadze przyznania się do zmiany i o próbie zachowania wzajemnego szacunku nawet wtedy, gdy emocjonalna bliskość słabnie.
Nie ma tu wyraźnych winnych ani jednoznacznych ról. Jest za to złożoność ludzkich potrzeb i różnica w tempie, w jakim te potrzeby się zmieniają. W tej ciszy, w codziennych wyborach i w subtelnych przesunięciach zachowań kryje się najpełniejszy obraz prawdy o małżeństwie Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego. To opowieść o relacji, która nie rozpada się gwałtownie, lecz przechodzi przez długi proces wewnętrznej transformacji, pozostawiając po sobie ślad emocjonalnej głębi, refleksji i niejednoznaczności. Kariera i osiągnięcia Agnieszki Maciąg oraz Roberta Wolańskiego rozwijały się w dwóch zupełnie różnych przestrzeniach, jednak w obu przypadkach wspólnym mianownikiem pozostaje konsekwencja, długofalowe myślenie i świadome budowanie własnej drogi zawodowej. Ich biografie pokazują dwa odmienne modele sukcesu, które nie opierają się na jednorazowych przełomach, lecz na procesie dojrzewania, pracy nad sobą i stopniowej redefinicji celów. Agnieszka Maciąg rozpoczęła swoją drogę zawodową jako modelka, szybko zdobywając rozpoznawalność dzięki pracy z najważniejszymi agencjami i udziałowi w prestiżowych projektach. Już na tym etapie wyróżniała się nie tylko urodą, lecz także profesjonalizmem i dyscypliną pracy. Modeling był dla niej jednak nie celem samym w sobie, lecz narzędziem otwierającym kolejne możliwości. Z czasem zaczęła świadomie odchodzić od świata mody, kierując uwagę ku rozwojowi osobistemu, zdrowemu stylowi życia i pracy z kobietami. Prawdziwym przełomem w jej karierze okazała się działalność autorska. Agnieszka Maciąg zyskała ogromną popularność jako autorka książek poświęconych zdrowiu, uważności, równowadze psychicznej i relacji z samą sobą. Jej publikacje trafiały na listy bestsellerów, a styl pisania oparty na osobistych doświadczeniach i prostym języku budował silną więź z czytelniczkami. Nie była to narracja ekspercka w klasycznym znaczeniu, lecz opowieść o drodze, poszukiwaniu harmonii i akceptacji własnych ograniczeń. To właśnie autentyczność stała się jednym z jej największych atutów zawodowych. Równolegle rozwijała działalność medialną i edukacyjną. Prowadziła warsztaty, spotkania autorskie i projekty skierowane do kobiet poszukujących zmiany w życiu. Z czasem stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w obszarze świadomego stylu życia w Polsce. Jej osiągnięcia nie polegały na spektakularnych nagrodach branżowych, lecz na długotrwałym wpływie społecznym i lojalnej społeczności, którą zbudowała wokół swoich wartości. Kariera Agnieszki Maciąg to przykład ewolucji od świata zewnętrznych oczekiwań do pracy opartej na wewnętrznej spójności. Robert Wolański rozwijał swoją ścieżkę zawodową w zupełnie innym rytmie i w znacznie mniejszym stopniu eksponował ją publicznie. Jego kariera opierała się na stabilności, strukturze i konsekwentnym budowaniu pozycji w obrębie własnej branży.
Wolański od początku unikał medialnego rozgłosu, stawiając na rzetelność, dyskrecję i efektywność działań. Jego osiągnięcia były zauważalne przede wszystkim w środowisku zawodowym, a nie w przestrzeni publicznej. Kluczową cechą jego kariery była umiejętność zarządzania procesami i odpowiedzialność za długoterminowe projekty. Robert Wolański postrzegany był jako osoba godna zaufania, przewidywalna i odporna na presję. Praca w strukturach wymagających precyzji i konsekwencji ukształtowała jego styl działania oparty na analizie, planowaniu i minimalizowaniu ryzyka. Sukces zawodowy nie był dla niego związany z ekspozycją medialną, lecz z trwałością rezultatów i stabilnością pozycji. Choć ich kariery rozwijały się w innych światach, wzajemnie na siebie oddziaływały. Doświadczenie Agnieszki Maciąg w pracy z ludźmi, emocjami i rozwojem osobistym kontrastowało z pragmatycznym i strukturalnym podejściem Roberta Wolańskiego. Ta różnica była jednocześnie źródłem inspiracji i wyzwania. Z jednej strony pozwalała spojrzeć na rzeczywistość z różnych perspektyw, z drugiej wymagała akceptacji odmiennych definicji sukcesu. Osiągnięcia obojga nie sprowadzają się do jednego momentu czy tytułu. Są efektem długiego procesu, w którym ambicje zawodowe ewoluowały wraz z doświadczeniem życiowym. Agnieszka Maciąg zbudowała markę osobistą opartą na autentyczności i pracy z emocjami, stając się głosem dla tysięcy kobiet. Robert Wolański osiągnął stabilną pozycję zawodową dzięki konsekwencji, dyskrecji i umiejętności funkcjonowania w wymagających strukturach. Ich historie zawodowe pokazują, że sukces może mieć wiele twarzy. Może być widoczny w mediach, na półkach księgarni i w społecznościach internetowych, ale może też realizować się w ciszy, poza światłem reflektorów. W obu przypadkach wymaga jednak pracy, wytrwałości i gotowości do ponoszenia konsekwencji własnych wyborów. Na zakończenie tej historii warto jasno podkreślić, że prawda o małżeństwie Agnieszki Maciąg i Roberta Wolańskiego nie jest prostą opowieścią o kryzysie ani o idealnej harmonii. To relacja, która przez lata dojrzewała w ciszy pod wpływem osobistych przemian, zmieniających się priorytetów i coraz silniejszej potrzeby życia w zgodzie z samym sobą. Ich związek pokazuje, jak skomplikowane bywa łączenie wspólnej drogi z indywidualnym rozwojem, zwłaszcza gdy jedno z partnerów funkcjonuje w przestrzeni publicznej, a drugie świadomie wybiera prywatność. Ta historia porusza, ponieważ jest bardzo ludzka. Nie ma w niej gwałtownych deklaracji ani jednoznacznych ocen. Jest za to proces, emocje, napięcie i stopniowe uświadamianie sobie, że relacje, podobnie jak ludzie, zmieniają się z czasem. Agnieszka Maciąg i Robert Wolański wybrali drogę powściągliwości, szacunku i ciszy, nawet wtedy, gdy wokół nich narastała ciekawość i spekulacje.
To właśnie ta postawa sprawia, że ich małżeństwo budzi tak duże zainteresowanie i skłania do refleksji. Dla widzów jest to również ważny sygnał, że za inspirującymi hasłami, sukcesami zawodowymi i spokojnym wizerunkiem kryją się realne emocje, dylematy i decyzje, które nigdy nie są łatwe. Ta opowieść nie daje prostych odpowiedzi, ale pokazuje, jak istotne są uważność, szczerość wobec siebie i odwaga w mierzeniu się ze zmianą. Jeśli takie pogłębione, spokojne i rzetelne materiały są dla Państwa wartościowe, zachęcamy do wsparcia naszego kanału. Prosimy o subskrypcję, pozostawienie polubienia i włączenie powiadomień, aby być na bieżąco z kolejnymi historiami, które wykraczają poza nagłówki i sięgają głębiej. Państwa obecność i zaangażowanie motywują nas do dalszej pracy. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następne wydania naszego serwisu.